Czołem widzowie, ja jestem Liteon czterdzieści cztery, a to moja Retro Graciarnia. E, jak widzicie, słuchajcie, żyję, żyję, po prostu nie nagrywam filmów, jakoś nie ma czasu, e, czy chęci, bo czas to może by się znalazł, tylko chęci chyba nie ma. E, to, na czym skończyłem, czyli ten sto dwadzieścia osiem, tak sobie tutaj właśnie stoi. Jedyne, co zrobiłem do niego, to, e, ten zasilacz i proszę bardzo, nie wiem, czy widać, o widać, o, zrobiłem maskownicę, teraz wygląda to w ten sposób, już nie jest to yy, ten czarny wystający tylko element, tylko ładnie właśnie zamaskowane. Mam też, słuchajcie, kilka paczek. O, jakieś tu są paczki, które trzeba by rozpakować. Oczywiście, yy, mówię tu o paczkach z retro sprzętem. Ale tak sobie one po prostu leżą, a ja jakoś nie mam czasu ich się za nie zabrać. O, tutaj sobie coś tam drukujemy. Także coś się zawsze, słuchajcie, dzieje, natomiast... Yy, no i nagrywam filmów, no nie wiem dlaczego, po prostu nie mam, słuchajcie, chyba weny. Yy, może to zmęczenie, może to starość po prostu, <laughs> nie wiem. Tak czy siak, słuchajcie, specjalnie dzisiaj mówię, muszę coś wrzucić, yy, żeby było, że, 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 że nie żyję czasem, no żyję, żyję, mam się dobrze, słuchajcie, tylko po prostu nie nagrywam. Taki króciutki filmik. Pozdrawiam Was serdecznie, trzymajcie się, cześć.